Cześć, witajcie, jestem Aigewronx, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj w Payday 2 robimy Jewlery Store na cicho. Tak. Dobrze. Mam nadzieję, że wszystko... No, jeszcze. <sighs> Dobra. Mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie.
Engine's running. I'm waiting for you. Don't stick around too long.
Okay, time for a smash and grab.
Crikey, keep the civvies in check. I'll go down in history as one of the greatest.
Dobra, let's go. Dobra, jeden.
Oh, I'm such a tool. I forgot my dinner at home. What am I supposed to eat now?
Szybko, szybko, szybko.
Control, you got any leftovers?
Dobra, jednego sobie zapakuję. Let's go, let's go. Pyk. Let's go. O, no dobra. <laughs> Morda w kubeł, kurwa, i jammer. Pyk, let's go.
No problem, Control. Leroy's just being a fuckwit.
Zdążę, zdążę, zdążę. Fuck. Fuck, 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 fuck. Dobra. Jeden. Dobra, nie no, restart game, no bo to nie ma sensu. No bo już nie ma sensu, to jest rip, no po prostu. <laughs> Nie no, już pierwsza próba, no. Ready. Let's go, <laughs> jeszcze raz. Dobra.
I'll wait for you here. Don't take too long.
Okay, time for a smash and grab.
This is gonna be a wrecker of a day.
Let's go. Nie ma ochroniarzy na zewnątrz? A to ci nowe coś. Psz, widzę coś dla mnie.
It's secured.
O, jeszcze jedno.
I got it!
Tu nic nie ma. Fuck, fuck, fuck. O nie. Najgorzej.
Crikey, I'm bored as batshit. You seeing any action, Control?
Fuck, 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 fuck. <laughs> Zaraz jakiś cywil mnie zobaczy i będę miał... Dobra. Pyk. Tu nic nie było. Dobra, jestem jakiś cywil. To tam się go położy, no. Chodź tu.
Hey, watch the bloody civilians. Get down. Down.
Zamknąć mordę.
And don't fucking move. Stay down.
That'll slow them down for a little while.
Down.
Wszyscy? Tylko tą bym, bo jest na widoku. Chodź.
Follow me.
Chodź. Chodź szybciej. Pa.
Come with me.
Dobra, siadaj. Muszę jeszcze wbić tam. Dobra. Jeden.
Hit the floor. On the ground. Get down on the ground. <laughs> Leroy is such a tosser. I ate his Snickers and now he's crying about it.
Mam nadzieję, że nie będą mnie ciukać.
Get some bollocks, man. I'll get you another one.
Dobra. Dobra. Fuck, jednego, drugiego, trzeciego.
Hey, they're gonna bring in the big guns if you kill civilians.
Get down.
Na dół. Na dół.
Down. On the ground. And stay there.
Nie mam cable ties, dobra. 1, 2 i 3.
There's no advantage of shooting civilians. Stay pro, man.
Dobra.
They're gonna come down harder on us if you kill civilians.
Więcej cywilów nie będzie? Dobra. Dobra, let's go.
Get those bags to the car.
Dobra, let's go, kurde. Szybko poszło. Pyk. Coś mało kasy, ale dobra. To jest chyba jeden z łatwiejszych napadów tak naprawdę. Mogłem go nawet zrobić na najcięższym poziomie trudności. Jezu. Kolejny.
There's no advantage of shooting civilians. Stay pro, man.
Będę stratny przez ten napad. <laughs> Niestety. No ale. Pyk. Trzeba dużo kasy z tego zabrać. Tak, latanie. Pyk. Za pierwszym razem to było trudniej, bo tam na zewnątrz byli ochroniarze. Dobra. Pyk, pikiory. Jakieś mała bransoletka. Jakieś tu, tu, tu. Kradnę. Za jeszcze chyba za tych, za zakładników będzie kasa. O to będzie dobrze, no kurde, kasa money. Trzeba zarabiać jakoś, no nie? Na życie. Dobra, chuj z tym szybą i tak tu już nikogo nie będzie.
Holy shit. Next time I'll come with a bigger car.
Szybciej, no. Za długo tym macha tym nożykiem.
A, to trzeba tak porozbijać. Tu jeszcze przeładuję. Puste, biorę. Jeszcze jedno gdzieś musi być, bo... Czekaj, gdzie jest jeszcze jedno? Beka z tego, jeżeli... Nie. Tutaj. Tu nic nie ma. Czy to jest... Aha. Czyli tu nie ma. No nie gadaj, że muszę ten save. No ja pie... Dobra. Pikowanie be like, Jezu, ile to potrwa. O to jak wam dzień minął, widzowie? No nie wiem, napiszcie w komentarzu. Ja tu se pikuję sobie, no nie wiem, zamek w sejfie i... Co Jezus Maria. Dobra. Zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło. No... <laughs> Co mam dalej powiedzieć? Czekamy na tego lockpicka, bo... Aaaa! Jakby mógł szybciej. Halo. Panie lockpick. E? E? Wisz mnie? Kurwa, wisz mnie? Dobra, wiedziałem. Wisz mnie? Kurwa, wisz mnie? Wisz mnie, kurwa.
That's enough for Vlad, but get more if you feel brave.
Piru papa pipa, turo papa. Sobie wezmę więcej. Ostatnia torba i tyle. Pyk, siup, zium. Siup, zium, zium, pyk. No, skończyłem.
Some pretty sweet snatch and grab back there. I bet they're going to invest in better security measures. Or close.
Enter Payday, zobaczymy, co trafne. A, zapewne gówno. A, jakiś tani skin. Uuu, Flaming Deagle. Lubię Deagle. Przyda się. <laughs> Mnie nie przyda się i tak go wstawię na rynek. Dobra, dzięki za oglądanie. Wiem, że taki krótki odcinek, ale nie mam pomysłu, co mogę nagrać. Tak naprawdę, no, miałem reset Windowsa, musiałem zrobić reset Windowsa kompletnie, więc... A, dobra, nieważne. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli ktoś doszedł do tego momentu, napisze hashtag kasa. Ja się z wami żegnam. Cześć i